Cześć, z tej strony Polish Saitama. Dziś mamy czwarty dzień listopada 2019 roku. To 24 dzień mojego projektu One Punch Man Challenge. Zresztą jestem świeżo po treningu, ale do tego zaraz dojdziemy. Chciałbym wyjaśnić dla tych, którzy nie są w temacie, na czym polega to wyzwanie. Jaki jest przynajmniej główny schemat. Chodzi o to, żeby wykonać 100 pompek, 100 brzuszków, 100 przysiadów i przebiec 10 km codziennie. Przynajmniej w ten sposób trenował Saitama, czyli główny bohater serii animowanej One Punch Man. To jest jak dla mnie wręcz niemożliwe, żeby wykonać ten plan, zwłaszcza od początku, tym bardziej zachowując odpowiednią technikę. Nie widzę możliwości, żeby można było przy tym odpocząć, zregenerować się odpowiednio i rozwijać się dalej. Chyba że ktoś jest dosłownie nie z tej ziemi. Saitama trenował w ten sposób przez 3 lata i doszedł do takiej potęgi, że był w stanie później pokonać wszystkich za pomocą jednego ciosu. Wiadomo, że ludzie w świecie rzeczywistym powinni raczej zabrać się za to w bardziej przemyślany sposób. A więc ja wykonuję ten trening 3 razy w tygodniu, ale nie każdą konkurencję robię codziennie, znaczy się co trening. Dodałem jeszcze jedno ćwiczenie, czyli podciąganie na drążku, by móc rozwinąć swoje mięśnie grzbietu oraz bicepsów. I zamiast brzuszków robię spięcia. Uważam, że jest to bardziej efektywne ćwiczenie na mięśnie proste brzucha. No i też raczej nie takie niebezpieczne dla dolnego odcinka, przepraszam, odcinka lędźwiowego, czyli dolnej części pleców. Moim zdaniem chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby być lepszym od samego siebie. Nieważne w jakim czasie dojdzie się do danego zakresu powtórzeń, ważne, żeby się rozwijać. Nie ma co się śpieszyć i sugerować się tym, że ktoś robi tyle i tyle po takim czasie. To prowadzi tak naprawdę donikąd. Trzeba rozwijać się w własnym zakresie, oprócz ćwiczeń, odżywiać się odpowiednio, regenerować się. W sumie mógłbym też powiedzieć coś o moim odżywianiu. Ja osobiście nie stosuję żadnej specjalistycznej diety. Spożywam średnio 4 posiłki na dzień z głównym naciskiem na białko. Można regularnie prześledzić spis moich treningów na grupie One Punch Man Workout. Jest tam dość dużo członków z całego świata, którzy opisują właśnie swoje zmagania z One Punch Man Challenge. Na prawym dolnym rogu ujrzycie screena z nazwą tej strony. Zapraszam. Wystarczy złożyć prośbę do dołączenia, a zapewne Was przyjmą. Wspomniałem właśnie przy początku materiału, iż mam dzień 24 obecnie. O co tu chodzi? Początkowo założyłem sobie, że będę wykonywał swój plan przez 36 tygodni i co 4 tygodnie począwszy od mojego pierwszego materiału, zresztą też dostaniecie link, co 4 tygodnie chciałbym wypuszczać materiały główne z mojej przemiany, czy to w kwestii estetycznej, czy moich wyników sportowych. No i myślę, że dodałbym coś jeszcze. A w międzyczasie bym przeprowadzał materiały odnośnie mojej diety, może jakieś tam odcineczki na kuchni. W kwestii mojej motywacji, jak ona wygląda, w przyszłości też mógłbym opowiedzieć nieco o swoich doświadczeniach z innych dyscyplin sportowych. Tak, ćwiczyłem wcześniej, tylko że motywacja była raz taka, raz taka. No i tak wyszło, że przez prawie 2 lata trenowałem w kratkę, no więc ten czas był stracony. Ale teraz jestem na tyle zmobilizowany i z pewnością dopnę swego. No i co by tu jeszcze dodać? Dziękuję za to, że wspomogliście nas w osiągnięciu 10 subskrypcji na kanale YouTube. Może nie wydawać się to dużo, ale mimo wszystko to nas cieszy. Zasubskrybujcie nasz kanał, zalajkujcie. Za kilka dni będziemy kręcili właśnie kolejny odcinek główny, bo miną właśnie 4 tygodnie i będziecie mieli porównanie, co dał ten miesiąc ćwiczeń na tym planie. Tymczasem muszę coś zjeść. One punch!